Cześć, hello, Sziasztok. Zanim zaczniemy, krótko opowiem, co u mnie. Miała być chemioterapia, nie ma chemioterapii. Dopadła mnie taka dosyć poważna infekcja. Z tego powodu, że skaleczyłem się w palec w stopie przy obcinaniu paznokci. Mój układ immunologiczny jest w takim samym stanie jak Amiga, czyli martwy. Rozwinęła się u mnie taka dosyć poważna infekcja, byłem wyłączony z obiegu na kilka dni. Z tego też powodu nie ma chemioterapii. Jestem aktualnie na mocnym antybiotyku. No i czekam, aż wyzdrowieję i czekam na nowy termin chemioterapii kolejnej. Ale nie rozmawiajmy o chorobie, porozmawiajmy o Amidze. Gwiazdą dzisiejszego odcinka, albo gwiazdorem, jest moduł Full Motion Video przeznaczony do konsoli Amiga C D trzydzieści dwa. Za pomocą tego modułu możemy tworzyć filmy w standardzie Video C D, coś takiego na przykład. To jest akurat polski dokument prowadzony przez znanego Polaka z lat dziewięćdziesiątych, właściwie osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Mamy tutaj Video C D. Na jednej takiej płycie można zamieścić około godziny bodajże, albo trochę mniej. Tutaj akurat mamy czterdzieści osiem minut. Normalnie konsola nie jest oczywiście w stanie dekodować filmów M P G, bo taki jest standard. Moc obliczeniowa jest za słaba. Na Amidze C D trzydzieści dwa można odtwarzać bezproblemowo, e, filmy zapisane w C D X L oraz z tego co pamiętam całkiem dobrze działają A V I Radius Cinepak, bodajże sto sześćdziesiąt na sto dwadzieścia pikseli. Tutaj mamy ponad dwukrotnie większą rozdzielczość. Dźwięk stereo, jak na lata dziewięćdziesiąte działa to naprawdę ciekawie. Nie tylko Amiga C D trzydzieści dwa miała takie możliwości. Tego typu przystawka była również do pierwszego PlayStation, Sega Saturn oraz takiego przedziwnego wynalazku Philips C D I również. Co może być ciekawego w jednym takim urządzeniu? Przykład dwa takie urządzenia. To jest chyba jedyne miejsce na świecie, gdzie można naraz zobaczyć dwa moduły Full Motion Video. Tak on wygląda w środku. Może obrócę. Sercem jest tutaj układ, który się zajmuje dekodowaniem formatu Video C D. Tutaj mamy ROM, dwa oscylatory, nie mam pojęcia, co one robią. Trochę kondensatorów, stabilizator napięcia. Wiem, że ten moduł prócz samej dekompresji robi również skalowanie obrazu do rozdzielczości P A L. Nie pamiętam szczegółów, bo dosyć dawno się tym interesowałem, ale wiem, że taka funkcja jest. Ciekawostką powiem, że Mamy tutaj ROM, dziewięćdziesiąty trzeci rok. I jest to zrobione bardzo podobnie jak w Amigach, to znaczy podstawka ma jeden niewykorzystany pin. Tak jakby Commodore w przyszłości zostawiło sobie furtkę, aby móc kiedyś zamontować większy układ. No, ciekawe. Z drugiej strony mamy trochę elementów pasywnych. Nic specjalnie ciekawego. Piszę ładnie M P G. Jest to marzenie ściętej głowy. Wielu amigowców chciało się dać pokroić za to, żeby mieć taki moduł. Ja wam pokażę, jak to się teraz składa. Tutaj mamy podstawkę. Poskręcamy sobie teraz ten moduł. Najpierw zaczynamy tutaj od tej podstawki. Do góry nogami wkładamy Full Motion Video i na to montujemy tę oto folię. I tak to powinno być. Ciekawostka jest taka, że ta górna pokrywa jest po prostu wkładana. To nie są śruby tutaj, nie ma tutaj gwintu. Są takie dziurki, ale powiem, że trzyma się to bardzo stabilnie. Nie idzie tego tak łatwo otworzyć. No i jak ktoś by chciał zobaczyć, jak wyglądają dwa moduły Full Motion Video obok siebie, no to właśnie wyglądają w ten sposób. Fajnie, nie? Ja kupiłem sobie jeden na handel, jeden sobie chciałem zostawić dla siebie. No ale jak już kupiłem, no to bardzo ciężko go było sprzedać, bo kto inny ma dwa moduły Full Motion Video? Na bogato, że tak powiem. Leżały sobie obydwa moduły obok siebie, nieużywane kompletnie. Za chwilę opowiem dlaczego. No ale jak wiecie, jaka jest moja sytuacja zdrowotna teraz. Dosyć kiepska. Rachunki płacić trzeba, jeść trzeba, więc właśnie w tym momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, jedzie kupiec po jeden z tych modułów. No i mam nadzieję, że nowy właściciel będzie zadowolony z tego modułu. Jak go podłączyć do Amigi? Oryginalnie moduł był dostarczany z tego typu adapterem. Podłącza się go do górnego złącza, dolne do Amigi C D trzydzieści dwa. Wkłada się to do środka, moduł jest gotowy do pracy. Oprócz tego, jeśli nie mamy czegoś takiego, to możemy użyć adaptera od Kiplera. Tak mamy. Tu jest górne złącze, dolne złącze. Dokładnie ten sam sposób.
Mamy podłączone. Działa. Ogromnym minusem tego rozwiązania jest to, że nie mamy obrazu tutaj dla filmów. Sama Amiga, same gry będą działać, wyświetlać obraz, ale żeby mieć obraz z filmów Video C D, trzeba użyć albo Cincha, albo S-Video. Nie wiem, dlaczego dokładnie tak się dzieje. Na tym złączu możemy mieć wyświetlony jedynie obraz e, z samego modułu, to znaczy menu, belkę, napisy, ale obrazu z filmu brak. Podejrzewam, że dzieje się tak dlatego, że obraz między modułem Full Motion Video a Amigą jest miksowany za pomocą Genlocka. Takie odnoszę wrażenie po dłuższej zabawie tym modułem. Czy warto coś takiego kupić? Nie warto. Nie używam tego z punktu widzenia użytkowego, mija się to z celem. Dużo lepszym rozwiązaniem, jeśli chcemy tak bardzo mocno oglądać filmy Video C D, jest moduł Full Motion Video do konsoli Sega Saturn. Zaraz go Wam pokażę. Tak wygląda moduł Video C D do konsoli Sega Saturn, wersja europejska. Wersja japońska ma nieco inny moduł, niekompatybilny z wersją europejską. Co ciekawe, są gry w wersji japońskiej, które wykorzystują ten moduł. Nie działają one z wersją europejską. Jak już mówiłem, kupiłem ten moduł na handel. Sytuacja mnie aktualnie zmusiła, aby zmienił on właściciela, co też się dzieje. Jeśli ktoś bardzo chce coś takiego zdobyć, oczywiście nikomu nie zabronię. Jest to jakaś tam ciekawa lokata kapitału. Jest to rzecz taka niespotykana właściwie, bardzo trudno osiągalna. Wartość użytkowa, no te filmy działają. Można je oglądać. Mam Amigę podłączoną przez złącze S-Video do telewizora S-Video, co daje fajną jakość obrazu. Ale ten moduł ma dużo większe możliwości. No choćby w samym menu. Może kiedyś nakręcę odcinek o tym, gdzie pokazuję, jak to porównuję i opisuję. Nie wiem, czy będzie zainteresowanie czymś takim. W czasach produkcji tej konsoli jedna gra wykorzystuje ten moduł. Cannon Fodder. Jest tutaj zawarty track wideo, gdzie prezentuję digitalizowane intro z tej gry i to jest, i to jest wszystko. Ponoć jest jeszcze jakaś jedna gra, która robi z tego użytek, ale już tak bardzo mocno nie zgłębiałem tego tematu. Nie wiem, ile w tym jest prawdy. W ogóle ta wersja gry jest no niegrywalna na C D trzydzieści dwa, no do tego trzeba mieć myszkę, a nie pada. Ja nie wiem w ogóle, kto wpadł na pomysł, aby taką grę konwertować na C D trzydzieści dwa. No ale ja wtedy byłem malutkim chłopcem, dziewięcioletnim, <laughs> który nie miał na to wpływu. Fajnie, że mogłem wam pokazać taki gadżet. Fajnie, że mogłem nakręcić kolejny odcinek. Jeszcze powiem taką ciekawostkę. Tutaj są jakieś, tutaj jest dziurka. Wygląda to jak jakiś punkt do modułu programowania. Jest to opisane jako C N jeden. sześć pinów mamy. Jest kratka wentylacyjna. Nie ma żadnych wentylatorów. Nigdy nie badałem, czy to się jakoś tak strasznie mocno grzeje. Ponoć ten moduł został rozpracowany. Emuluje go między innymi WinUAE oraz bodajże są dostępne schematy. Więc jakby ktoś bardzo chciał, można sobie coś takiego wykonać.
O. No więc tak wygląda owy mityczny Video C D na Amidze C D trzydzieści dwa z modułem Full Motion Video. No jak widać, bardzo mocno to odstaje od współczesnych czasów. Jakość tego jest słaba wręcz. Trochę lepiej to wygląda, jeśli podłączymy się przez S-Video. Niestety nie mam telewizora, który obsługuje S-Video. Być może kiedyś kupię moduł, który konwertuje sygnał S-Video do H D M I i wtedy będzie można to zobaczyć w dużo lepszej jakości. A na chwilę obecną mam to, co mam. Sprezentuję właśnie film Cena Sławy na Video C D. No i tutaj wychodzi sporo problemów, bo na przykład to już nie chce działać. Próbowałem włączyć kilka tego wydań. Bardzo popularny program swego czasu w Polsce, Sensacje dwudziestego wieku. Nie uruchamia się na Amidze C D trzydzieści dwa. Inne filmy działają lepiej lub gorzej. A ja wiem, co tutaj mam źle zrobione. Proporcje ekranu są źle ustawione. Teraz mamy obraz taki, jaki powinien być, zgodnie z zapisem tego formatu. Dużym minusem jest, y, to, że wiele filmów nie chce działać. Jest na to kilka trików. Czasami pomaga to, że najpierw włożymy płytę z filmem Video C D, a dopiero później włączymy Amigę. Nie zawsze to pomaga, ale część, w szczególności tych nowszych produkcji, po prostu nie ruszy. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Chciałem oczywiście zaprosić na moją grupę na Facebooku Retro z serca i pasji. Wbijajcie. Ja wkładam moje Terrible Fire, bo tego na co dzień używam. Ty, skarbie, idziesz do szuflady. Pepa. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Bye bye. Wisąd lata szro.